HTC Sensation to najmocniejszy model smartfona ze stajni HTC. To imponujących rozmiarów i dysponujące wielką mocą urządzenie może śmiało mierzyć się z konkurentami klasy Samsunga Galaxy S2. HTC Sensation jest istnym monstrum, w którym prawie całą powierzchnię frontową zajmuje imponujący ekran o przekątnej 4,3 cala. To wyświetlacz Super LCD o rozdzielczości 540 na 960 pikseli. Odporność na pęknięcia i zarysowania gwarantuje pokrycie go taflą szkła Gorilla Glass. Mocna aluminiowa obudowa została pokryta z tyłu antypoślizgowymi wstawkami. Dzięki nim ten potężny telefon pewnie leży w dłoniach. Przyjemnie zaskakuje także niewielka waga urządzenia. HTC Sensation posiada dwurdzeniowy procesor taktowany zegarem 1,2 GHz. Tworzenie obrazu jest wspomagane przez osobny układ graficzny Adreno 220. Do dyspozycji mamy 768 MB pamięci RAM. Urządzenie działa w oparciu o system Android 2.3 Gingerbread z najnowszą wersją interfejsu HTC Sense 3.0. Aparat z matrycą o rozdzielczości 8 megapikseli posiada funkcję rejestrowania wideo w rozdzielczości Full HD. Zarówno podczas filmowania, jak i fotografowania możemy wspomóc się dwiema diodami, które doświetlą ciemne scenerie. Dzięki ogromnemu ekranowi oraz głośnikom generującym wysokiej jakości dźwięk przestrzenny, HTC Sensation, jak żaden inny smartfon, nadaje się do roli podróżnego kina. Co więcej, wbudowane złącze micro USB posiada funkcjonalność MHL, dzięki której po zastosowaniu odpowiedniej przejściówki wyprowadzimy z telefonu sygnał HDMI. Do połączenia z telewizorem możemy też wykorzystać bezprzewodową łączność DLNA. Aby miejsca na multimedia nie zabrakło, w zestawie z telefonem dostajemy kartę pamięci microSD o pojemności 8 GB. Surfowanie z HTC Sensation to wyjątkowa przyjemność. Wielki ekran o podwyższonej rozdzielczości gwarantuje, że strony są czytelne i łatwo się po nich nawiguje. Moc dwurdzeniowego procesora sprawia, że niestraszne są nam nawet rozbudowane i pełne fajerwerków witryny. Do tego smartfon nie tylko łączy się przez Wi-Fi, ale też sam może zostać przekształcony w punkt dostępowy sieci i dzielić internet między maksymalnie 8 urządzeń. HTC Sensation to rzeczywiście sensacyjny telefon. Zachwyca od pierwszego zetknięcia solidną konstrukcją, wielkim ekranem, wydajnością i bogatym pakietem oprogramowania. Smartfon nie jest mały, ale właśnie dzięki temu jest tak wygodny w użytkowaniu, zaś jego moc gwarantuje ogromne możliwości.